Siema, ja jestem Tomi i witam was w pierwszym odcinku na tym kanale z Bedwars na Hypixelu. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie na one clicku, bez żadnego makra, bez niczego. I będzie to taki pierwszy odcinek otwierający właśnie serię z Bedwarsów i w ogóle z takich minigierek. Możecie podsyłać w komentarzach jakieś pomysły na odcinki, na przykład jakie serwery mogę przetestować albo możemy z moim kolegą przetestować. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Możecie dawać też jakieś challenge właśnie na Bedwarsy. I tak na rozpoczęcie, na powrót, tak z 5 łapek w górę i możemy drugi odcineczek nagrać. Wstawię drugi odcineczek, dobra. Więc tak, będziemy grali na one clicku. Zobaczymy, ile tak CPS-u wyciągam. No, 11. Dobra. O, jeszcze jedno. I teraz mogę kupić, dobra. Zabudujemy sobie lekko łóżko i zaraz podjedziemy kogoś. Kurde, lekkie lagi mam. Jeżeli będziecie chcieli tego teksturpaka, to ja jeszcze go będę zmieniał, bo to jest taki teksturpak pobrany od kogoś. Jeżeli będziecie chcieli tego teksturpaka, to możecie pisać, to po prostu w następnym odcinku wam wyślę. I no tyle. Co jeszcze mogę <laughs> powiedzieć? Jeżeli ktoś jest nowy, może zostawić oczywiście subika, bo jest mega słaba aktywność na serwerze. Na kanale, bo <laughs> nagrywam jeden filmik do miesiąca. O, już tam ci się podjeżdżają, więc ich podjedziemy. Dobra, tędy pójdziemy. Czerwoni mają łóżko, już niebieskim zniszczył czerwony. I teraz nie będzie się bił z nim. To więc my podjedziemy. Zniszczymy czerwonym. O, ale masz... Ojoj, ale się poddał, no niestety. Chłopaczyna się poddał. Weźmiemy sobie tutaj itemki. Kupimy sobie lepszy mieczyk, trochę więcej tego. Możemy odstawić. Idziemy do bazy. O kurde. No to straciliśmy łóżko. To bez łóżka sobie zagramy.
Dobra, chłopa już chyba nie ma z nami? Nie ma. No to spróbujemy kolejnych. O, bo jeszcze nawet nie mam tego. Oczywiście spróbuję wygrać tą arenę, ale tak średnio zabudowałem to łóżko i może być z tym przypał. Możemy mieć problemy trochę z wygraniem tego. Będzie to taka szybka arenka, więc no. Jak na razie idzie git. 3 emeraldy, zbierzmy sobie na Dexego seta. Będzie lepiej o wiele. Tam może, tam jest niebieski. Nie, niebieski już nie ma. Zielony, żółty. Dobra. Jeszcze dwa emeraldy i będziemy mogli. Czekaj, co ja mogę jeszcze powiedzieć, kurwa, dawno nie nagrywałem i nie wiem teraz, co ja mam mówić. Tamtego zaraz sobie podjedziemy, tylko poczekamy. Poczekamy na te emeraldy, kurde. Będę musiał zmienić te bloki, bo coś takie dziwne są. Lekko dziwne są. Dobra. Tutaj będzie emerald i tam i bierzemy, idziemy po... O kurde, <laughs> chciałem graffiti zamalować, a to... Jest, jest. I tamten idziemy sobie do niebieskiej bazy. Jeżeli wam się spodobał filmik, możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę. Bardzo mnie to motywuje. O, nawet dwa są, to sobie kupimy jeszcze speeda może. Albo nie wiem co. Dobra. Kurde, łóżka szybko się rozwalają. Szybkości. To i kupimy sobie jeszcze jabłuszko. Jedno jabłko, jedno to. Możemy jeszcze sobie kupić kulę. Bo nawet dwa jabłka. Dobra. Jeszcze trochę kilofik. Dobra. Możemy lecieć. Spróbuję rozwalić komu łóżko. Turkosowy już nie ma łóżka. To nie wiem. No kogo tam zahaczymy, to zniszczymy mu łóżko po prostu. Tutaj chłop chyba będzie. A nie, jednak nie. Tam jest. Ucieka. Okej. To jest ten turkusowy, dobra, to możemy go zabić. O, już różowych nie ma. Okej. On jest tam u siebie na bazie, okej.
No ho, mordo. O kurde, on ma Dick Sworda. Dobra. Jeszcze jeden diament. Kurde. Jeszcze nie jeden diament, tylko... Jeszcze jeden emerald i sobie kupimy sworda diaksowego. Więc będzie git. Fajnie, że miał te emeraldy i ich nie zużył. Jeszcze by się białego przydało. No i jeszcze ktoś tam... No, kto się napotka, to zabijemy. Jesteśmy dla mocarni. <laughs> Może w następnym... O kurde. Może w następnym odcinku ocenię na przykład serwer jakiś, albo sobie pocheatujemy na jakimś <laughs> serwerze. Pluchwa? Co? To tak się nazywa? Dziwne, dziwne. Dobra, weźmiemy tego diamenta. I o, pójdziemy sobie po diamenciki, zrobimy sharpnessa i będziemy... O kurde. Wariacie. Wariacie. Jeszcze? Który to tak żółty nawala? Cwaniaczek zadychę. Ile to jest? 5. Dobra, to kupimy sobie sharpnessa. A, żeby nie trafił tym fireballem. Dobra, nie trafił. To tu. Okej. To ja też sobie kupię fireballa. A co? Kto mi zabroni? Dobra. Mam jeszcze 4. To se jabłuszko kupimy. I dojedziemy tamtego chłopa. Tego żółtego, bo irytuje, irytuje. On ma łóżko dalej? Ma. A on tu jest. Co on zrobił? Co ty robisz, chłopie? Zaspany jesteś chyba już. Późna godzina. O, nie ma go. Dzięki za rzeczy. Dobra, dokupiliśmy sobie więcej bloczków i możemy lecieć jeszcze. Został nam biały tylko, tak? I może wygramy rękę. No i superancko. Dobra. Z tymi itemkami, no to może być wygrana nawet. Tam jest biały. Okej, no to lecimy do niego. Tylko jakby... Kurde. Szkoda, że on ma łóżko dalej. Ale już może nie mieć zaraz. Czemu by nie? A, to chłop jest.
Pokonamy go? Pięknie. Kurde, ja mam TNT przecież. Dobra, nie zniszczymy mu łóżka. Co on ma, laga jakiegoś? Idealnie? Łatwo. Pięknie. Esunia. Jeszcze nie zmieniony skin. Dobra. Dziękuję wam za tą giereczkę i za ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Po następny odcinek zapraszam za 5 łapek w górę. I tyle. Dzięki.